A więc siema, jestem Miercel, dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale, dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj jest ze mną moja siostra, która ma nowe konto, no niestety, ma dopiero 5 zadymiarzy.
Cześć!
Barleya ma, dlatego że połączyła się z Supercell ID, no jak widzicie ma też skina tego. My lecimy z dua teraz.
Intro.
Dobra, jesteśmy już po intrze.
Ja teraz sobie już.
Natalka, zaczynaj. Lecimy z gierkami. Dzisiaj tylko takie gierki, krótkie, krótkie. Kupiłem skin do Nity. Poza odcinkiem. Jakby co.
Mamy tu też takie, że możemy sobie wybierać.
A co wybierać?
Emotki, które pokazują przeciwnikom.
A, emotki. Ale to wtedy chyba pokazują, że jesteś w krzakach. Nie. Chyba, no pokazuje, że jesteś w krzakach wtedy.
No, a ja też można pokazać, że jest się wkurzonym.
Na przykład ja teraz jestem na Natalkę. A wiecie co, teraz jestem zdenerwowany na was, bo jeszcze nie zostawiliście łapki w górę.
I dzwoneczek.
Mhm. Żebyście dostawali powiadomienia.
Tak też pewnie będzie gdzieś.
O. Wow! Tego się nie spodziewałem.
Nita! Nita bierzemy Nitę.
Natalka. O nie. Odczep się od micie.
Uważaj!
Odczep się misiek. Odczep się misiek.
Już się spieszę.
Szybko, El Primo. Dobra, misiek.
Dobra, ja.
Dobra, jest Power Cube.
Jest.
Została tylko ona. I wygrywamy! Win! Pierwszy winek.
Aha.
Kliknij zagraj ponownie. A nie, nie można. Dziwne to jest.
No, że czasem można, a czasem nie można.
A, to teraz, wiecie co? Zagramy sobie na moim drugim koncie.
Co, czyli ty będziesz musiał mnie zaprosić?
Ponieważ tam chcę odblokować nową postać. O nie, teraz coś się zwiesiło. Halo. Tik. Wbiłem niedawno 4000 pucharków.
A ja jeszcze nie mam tika. Tylko odblokowałam Colta.
O, dobra. Sandy się dalej nazywa. Pamiętacie te konto? Z odcinka Zamiana kont. Drugi odcinek z Brawl Stars. Sobie obczajcie.
Ja oglądałam.
Tu zobaczcie, co ja mam. Patrzcie.
Zagram sobie teraz Coltem.
Spajka.
Ja zapraszam Natalkę.
Ok, ja cię przypieszę.
4000 pucharków. Odblokowujemy nowego postać na drugim koncie.
By było fajnie, jakby mi, bo ja marzyłam o jednej legendzie.
Kruku. Słuchajcie, gdybyście chcieli... Powiem tak. Dobra, powiem tak. Gdybyście chcieli cały odcinek z drugiego konta Sandy, czyli mojego starego, drugiego, to zostawcie tu 7 łapek w górę, to nagram wam odcinek, gdzie gramy gram z Natalką na starym koncie.
Mhm.
Więc lecimy z gierką.
Mhm.
Więc zostawcie 7 łapek w górę, to taki odcinek się pojawi. Lecimy. Tu mamy jakieś skrzyneczki.
Jesteśmy... Ja gram Coltem,
Ja gram Spike'iem, lubię Spike'a.
a ja mojego nowego zadymiarza mam.
Jakiego?
Colta.
A, Colta. A gdybyście chcieli zobaczyć, jak wbijam Natalce pucharki, bo mam konto, bo ona oczywiście ma nowe konto niestety.
Mhm. No.
Gdybyście chcieli zobaczyć taki odcinek, gdzie gram na jej koncie i próbuję wbijać jak najwięcej pucharków, to zostawcie 10 łapek w górę.
O nie! A ja na moim swoim koncie.
Nie, Natalka. Zostawcie 10 łapek w górę.
Albo że chcecie odcinek, gdy wy z Robloxa, jak widzicie nasze dwa ekrany.
Oj, Natalka. Dobra, tam są ostatni.
Dobra, no właśnie ona mnie zabija.
O nie, nie podchodź do niej tak blisko. Przecież to Jackie.
A, zapomniałam się, to ten. Zagram sobie moją ulubioną postacią. Na razie jest moją ulubioną.
O, czwarty poziom karnetu.
A ja jak? O nie, chyba jej nie mam.
Poprzedni sezon?
U!
Uuu.
Niedługo będę miała piłkę nożną.
To teraz jak odblokowałem, to zagramy nową postacią. No graj.
Czekajcie.
Natalka ma ten sam poziom co ja tutaj. Halo, Natalka, gramy.
Tylko sobie zagram
Roza. Może byś sobie ulepszyła chociaż.
Rosę. Ulepszyłam, <laughs> jak ciebie nie było. Bo ja nadaję sobie ulepszyłam Rosę, bo jeszcze jak mi dziewczynku Kiuk, to będę nim cały czas grała. To mój ulubiona postać.
Jedna z widzek chciała, żeby Brawl Stars nagrać, to nagrywamy.
Mhm.
O nie! Ja już ją dojeżdżam.
To dojedź. Dobra.
Bum.
Tam ktoś jest na górze. Nita.
Nie tak.
I Poko. Poko jest spoko. No dobra.
Tak.
I szukamy.
Zaraz pokażę, że Roza jest zdenerwowana.
O.
Proszę. Proszę.
A Tik jest uśmiechnięty, bo zaraz wygrywamy. O. Dobra. Czekaj, głowa niech go wykończy. Leć głowa. Pyk! Co? Jeszcze nie Nie. A, wygraliśmy.
No.
Zginął jednak, dobra.
Bo tak trochę mam. Jak chcecie inny odcinek, na przykład z Robloxa, to piszcie w komentarzach.
Tak się pojawi z Robloxa. Weź opuść drużynę, bo teraz będę sobie grać na... Wracam do starego konta, bo na tym już nie będę aż tak dużo grać. Mogę na Natalkę się zalogować. <laughs>
<laughs> To ja bym nie mogła grać!
Wiem. Dobra, już cię zapraszam. Dobra. Zaproś. Natalka ma już 100 pucharków. Witam, ja gram. A wiecie co? Zagram Coltem.
Ja sobie nie tą zrobię. Ja nie mam.
Mam skina do Colta i niedługo, widzicie, ile mam kasy? 1300. 2000. Jeszcze trochę. Będę mieć Star Power pierwszy. Oczywiście nagram wam to. A jakby inaczej.
Nitka. Nita to też moja ulubiona postać na razie. Na razie ja lubię Nitę.
Dobra.
Też mówię.
Jeden park mamy. O, jakaś Jackie.
Jackie.
Tylko nie podchodź do Jackie, proszę cię.
Gdzie Jackie?
Tam, oj, Pipera.
Pipera! Pipera tu jest!
Tu jest Pipera, ale tam Jackie była.
O nie.
Zestrzeliła mnie.
Nie! Muszę uciekać.
Bij ich. Dlaczego ich nie biłaś?
Ja musiałam uciekać, bo
Ale mogłaś ich bić, jak uciekasz.
ja zapomniałam uciekać.
Ajajaj.
O nie. Właśnie nie mogliśmy.
Gram tarą sobie.
Miałam mało postaci, miałam więc...
Patrzcie. Niedługo, jakbyście chcieli, żebym tak bardzo dużo, tak teraz pucharków wbijał i grał dużo w Brawl Stars, to piszcie w komentarzach. Zobaczcie. Patrzcie na to, ile mi brakuje do nowej postaci. Do ostatniej postaci z Alei Pucharów. Dalej już nie ma żadnej postaci. Gdybyście chcieli zobaczyć, jak odblokowuję Emz, to piszcie w komentarzach.
Ja bym sobie pograła
Dobra, wybieraj postać.
<laughs> Moja ulubiona postać, jej nie mam.
Shelly sobie zagraj. Uważaj na Shelly, bo cię strzeli.
Uważaj na Shelly, chociaż tutaj. A może zagramy w zbiór klejnotów?
Nie, Natalka, zbiory klejnotów są słabe, bo tam mało pucharków się dostaje.
A ja najwięcej dostałam na klejnotach, bo zabijam Shelly, a Shelly miała wszystkie klejnoty. Wygrałam.
Aha.
Dobra, ja się podjeżdżam.
Wow, wow, wow. Dobra, El Primo.
Uważaj na Shelly, bo cię...
Natalka, nie będziemy chyba nagrywać Robloxa teraz. Brawl Stars na razie tylko nagramy, potem. A, bo z Robloxa proponujcie tryb pod tym odcinkiem.
No, bo nie wiem, co nagrać.
I piszcie swoje niki z Robloxa.
Mhm. Może was dodamy.
Oj, chciałem to użyć, ale dobra, źle to użyłem. Patrz, wszyscy, ile będziemy mieli power cube'ów? Aż 8.
Oczywiście piszcie, jak gracie do Robloxa, że jesteście widzami, że gracie w Robloxa, piszcie.
Nie, po prostu piszcie swoje niki, my was dodamy.
Mhm.
Może jakiś odcineczek wspólny. O, tam ktoś był, tak?
Z widzami.
Tu ktoś był. Nie podchodź, bo to może być... O, właśnie.
Widziałam, że to ona.
O.
Bo ja widziałam, jak ona tu wchodziła do krzaków.
I pięknie, też już ją widziałem, ale myślałem, że to wiesz, jakiś ból by cię zastrzelił jeszcze. Dobra, jeszcze ostatnia rundka.
No, ja się już zmęczyłam.
Czym?
Wiem, że mi się nie zapytam. Ja sobie nie wiem, sobie chętnie zagrała.
Co ty robisz? Co ty robisz? Lecimy z gierką. Natalka znów gra Shelly, bo ją polubiła. Gramy. Ja gram Dynamike'iem. No idź na inne skrzynki. Idź na tamtą, ja ci trochę porzucam. No idź po tamtego Power Cube'a, no. Ja idę po inne skrzynki.
Dobra, to idź cię zabić.
O, jakaś Rosa. Bijemy ją. Pyk, El Primo jakiś.
I Epimo jest w niej klubie.
Wow, wow. Dobra, rzucam bombę wielką. Pyk.
A ja go wyjaśniam.
Dobra, leży.
Niedługo będę miała ulta. Ktoś zginął. Kot kogoś zabił.
I nie podniósł Power Cube'ów. Super Colt.
No, super kot.
Lubię Colta.
Nie lubię.
O nie, Natalka.
Wiem, właśnie tylko ją bije.
Dobra, wielka bomba.
Szejka, uważaj, bo cię zabije.
Dobra, szelka leży. Nie! Leżę. Nie żyję. Chyba. Nie żyję, ale...
Ja muszę uciekać, bo ja mam mało HP.
Nie mam życia, mam 50 HP.
No, to uciekaj. Ja też miałam mało HP.
Nie mam internetu! Nie mam internetu.
Ja musiałam uciec, bo ja miałam mało HP.
A ja walczyłem. Ja miałem mało życia i jeszcze internet słaby.
To jest nie.
Natalka. Nie. Uniki robi. Uniki rób. Rób uniki.
Uważaj, ja już zobaczę. No. Ja nie wiem, jak się robi uniki.
Uniki rób. Natalka nie umie grać w Brawl Stars, tak piszcie w komentarzach. Dziękuję wam za oglądanie. 14 ranga, chociaż bita na Dynamike'u. To było na tyle w tym filmie. Dzięki za oglądanie. I pa!
Pa.